Cześć, jestem Angelika, witam Was serdecznie na moim kanale Zwierciadło Duszy. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, możesz to zrobić teraz, klikając ikonę poniżej. Chciałabym Was serdecznie zaprosić na rozkłady z kart tarota na miesiąc listopad. Hej koziorożce, zapraszam Was serdecznie na ogólne czytanie listopadowe. Zobaczymy, jakie tutaj energie u Was. Co tutaj u koziorożców w listopadzie? Dobra, przekładam tylko. I lecimy. Energia główna, pogłębiająca, powód sytuacji, przeszłość, Twoja postawa, przyszłość, postawa pytającego, reakcje, oczekiwania i wynik. U podstawy mamy tutaj taką bardzo młodą energię pazia mieczy. Zobaczymy, co tutaj. Ojej, dużo kielichów tutaj macie. Ojej, kocham. Ojej. Dobra, pierwsze, co mi w ogóle przychodzi na myśl, jak zobaczyłam te wszystkie karty, to schować swoją, to jest takie w ogóle przesłanie, które mi teraz w ogóle od razu przyszło do głowy, więc Wam mówię od razu, zanim zacznę to wszystko analizować, schować swoją dumę do kieszeni i podjąć inicjatywę, wykazać się inicjatywą, bo <clears throat> coś tutaj się stało. Mamy tutaj powód sytuacji wieża, coś runęło. <clears throat> Jaką waszą postawę mamy tutaj pustelnika, czyli <clears throat> jesteście też bardzo tutaj w energii pustelnika, który jest teraz bardzo osamotniony, musi sobie przemyśleć pewne rzeczy, jakaś wieża runęła. W przyszłości mamy króla buław, czyli mamy jakąś energię męską, czyli mamy jakiegoś takiego bardzo poważnego mężczyznę w waszym życiu. Znaczy poważnego. Król buław, no król buław, no to taki najprzystojniejszy z wszystkich królów tak naprawdę, ale no był po prostu, już nieważne jaki mężczyzna, po prostu był mężczyzna w waszym życiu. Coś tutaj runęło. <clears throat> I tutaj jeszcze u góry mamy kochanków. Dla mnie kochankowie to nie jest sobie szczęśliwa para. Dla mnie to jest jakiś wybór. O, teraz mi w ogóle przyszło tak do głowy, że był sobie związek? Był. I tutaj jakaś wieża nastała, bo w waszym życiu pojawił się jakiś nowy mężczyzna. I to może być król buław. I wy, zobaczcie, wy siedzicie teraz w energii takiego myślenia, rozważania, fantazjowania, bo może tu coś było z tą taką drugą osobą, mimo waszego jakiegoś związku, jakiegoś stałego i wszystko runęło. I wy nie wiecie, co teraz zrobić, bo z jednej strony fantazjujecie o kimś nowym, kto pojawił się w waszym życiu, dlatego tutaj jest ten wybór. I wy musicie wybrać pomiędzy jednym kimś nowym, kto się pojawił w waszym życiu, a na przykład starą, stabilną relacją, co mi tutaj o tym mówi, o jakiejś starej, stabilnej relacji, czwórka buław. Tylko że zobaczcie, macie niby tutaj tą relację, ale ona już nie przynosi wam satysfakcji, bo wy jesteście skupione na czymś innym i mi się wydaje, że wy tutaj jesteście skupione może na czymś nowym, na jakiejś nowej energii, która przyszła do waszego życia. Dobra, ułożę sobie tak, jak to było. Tylko wam zaznaczę, król buław to nie zawsze jest stabilny mężczyzna. To jest też taki, mi się tak bardzo kojarzy z takimi latino mężczyznami, takimi. Pamiętajcie, że te latino mężczyzny to oni zawsze mają wielkie serca, ale do wielu kobiet. Ale no dobra, pojawił się ktoś nowy i cały świat wam teraz tak się zawalił, bo niby mieliście jakąś taką stabilizację, ustabilizowane życie, ale pach! Przyszedł, wydarzyło się. No wydarzyło się. No i co wy teraz macie zrobić? No nie wiecie, co macie zrobić, bo tutaj macie taki właśnie wybór. Szóstka kochanków to jest też wybór między właśnie, wydaje mi się, tutaj dwiema osobami. Ja to tak tutaj od razu czuję. Wy jesteście mi tutaj w tej energii. To jest w sumie nawet ziemska energia, bo to jest energia panny, ale koziorożec i panna to są przecież żywioły ziemi, więc No jesteście w takiej energii, że nie wiecie, co tutaj zrobić, bo zobaczcie, ile tu się fajerwerków pojawiło, ile tutaj się ognia w ogóle pojawiło. 8 buław, to są takie w ogóle, ojej, to są niesamowite energie i tutaj jeszcze na dostatek mamy asa buław i mamy tego, mi się to w ogóle tutaj kojarzy, zobaczcie w ogóle od razu. Przyszedł jakiś król buław z takim mocnym impetem, można że powiedzieć. I on uderza na was. On jest taki, ten król buław to jest taki właśnie bardzo, że on nie siedzi cicho, bo on bardzo lubi zdobywać, bardzo lubi wnosić nowość, bardzo lubi zdobywać kobiety i on tutaj pojawił się w waszym życiu z takim właśnie, z takim ogniem, z takim niesamowitym ogniem. Tylko wiecie co, ja tutaj nie widzę żadnych takich wokół tego króla energii <clears throat> takich stabilnych, bo to jest na razie tylko i wyłącznie ogień, czyli takie bardziej, naprawdę bardziej romansowe rzeczy i wy mi tu bardzo siedzicie w głowie, co wy macie zrobić. Może nawet tutaj nie było jakiegoś związku, a na przykład on tak przyszedł nagle do waszego życia i wy się zastanawiacie, czy brać go, czy to jest naprawdę ten mężczyzna, którego wy byście chcieli, ale wy nie możecie przestać o nim myśleć, przez to, że on jest właśnie taki, no jest atrakcyjny, jest bardzo atrakcyjny i z takim ogniem wszystko robi i was zdobywa, w ogóle to takie zdobywanie wam się najbardziej podoba. Ale wiecie co, ja sobie tutaj wyjmę jeszcze jedną kartę na tych kochanków, bo tutaj jest wybór i właśnie nie wiem, czy to jest wybór między dwoma osobami. Zobaczcie, wypadła mi dwójka pentakli i znowu dwójka i znowu podjęcie decyzji. Dobra. Wyjmę sobie jedną kartę na szóstkę, na kochanków. Co to za wybór tutaj macie, kochani? Na pewno byście czymś znudzeni i przyszła do waszego życia taka nowa, świeża energia i wy no nie wiecie, co macie teraz zrobić. Co to za wybór w tej szóstce kochanków dla koziorożca? Co to będzie za wybór? No i znowu mamy tą samą kartę, co tutaj. Pustelnik. Mi się wydaje, że to może nawet nie jest taki wybór między dwoma osobami, ale jest to wybór, czy wchodzić w tą relację, Czy wchodzić w tą relację z tym królem buław, bo wydaje mi się, że wy macie dobrą intuicję i wy możecie przeczuwać, że ten król buław to właśnie on nie przychodzi do waszego życia, żeby dać wam stabilizację, żeby dać wam dom, żeby dać wam rodzinę. Nie, on się wbija tak bardzo romansowo i on też może na przykład mieć, o, i to może on też tutaj być, że to on właśnie, że to on ma żonę, że kogoś innego, ale chce z wami romansu i chce mieć z wami romans. I wy nie wiecie, co zrobić, czy dalej zostać w tej energii pustelnika, czy czekać jednak na tego mężczyznę, który do was przyjdzie i będzie chciał wam dać właśnie taką stabilizację, to co koziorożce lubią najbardziej, w czym poczułyby się najbardziej spełnione, właśnie takiego mężczyznę, który pragnie dać wam coś więcej niż tylko ten ogień, niż tylko te fajerwerki. Tak, kochani, ja to tak czuję, ale to wy musicie podjąć decyzję, tak? Czy mieć coś fajnego na chwilę, coś takiego romansowego, coś takiego gorącego, czy jednak nie, czy jednak zostawić to w spokoju, dać sobie z tym spokój i jednak poczekać na coś, co będzie dla was lepsze. Tak, tak to tutaj czuję, kochani. Dziękuję wam bardzo.